Dzień dobry i miłego dnia życzę. Witam. Ten film chciałbym skierować do świeżo upieczonych operatorów, którzy zaczynają swoją przygodę. A dzisiaj będzie, jak sobie ustawić samochód pod żurawia, żeby ta praca szła płynnie, sprawnie, bezpiecznie. Także lecimy. Często robię taki manewr, jak podjeżdża mi samochód do rozładunku, to żeby mi nie podjechał za blisko, to robię taki myk. Widzicie ten słup? To wyobraźcie sobie, że jest to nadjeżdżający samochód do rozładunku. I ja sobie delikatnie przejeżdżam w lewo i tym sposobem wyznaczam mu drogę, jak ma podjechać, ale dobrze jest też sobie drzwi otworzyć od kabiny i jeszcze go manewrować, dając ręcznie znaki, czy bardziej w prawo, czy w lewo ma skręcić, bo czasami tą drogę, że tak mu wskażemy, to oni często, zwłaszcza samochodem pod plandeką, skręcają jeszcze pod tego żurawia i przybliżają się, co potem trzeba robić jeszcze korektę. A do korekty zaraz wrócimy. Chodzi o rozładunek, dobrze jest stanąć wzdłuż samochodu i najlepiej sobie tak zrobić, znaczy jeżeli będzie na to możliwe, to tak się ustawić, żeby była możliwość do korekty, bo tak jak mówię, czasami kierowcy podjeżdżają za blisko lub za daleko, mimo że im się tam pokazuje, w którą stronę podjechać, bliżej czy dalej. Możliwość, robimy korektę, poprawiamy się i wtedy działamy na spokojnie. Wyobraźcie sobie, że ten kontener to jest dłużyca ze szyną kolejową do rozładunku. I teraz ta odległość między tą podporą a tym kontenerem jest troszkę za mała, jeśli chodzi o takie bezpieczeństwo, gdy ta szyna nam spadnie podczas rozładunku, ona się odbije i może uderzyć w oponę, gdzie wtedy może dojść do takiej sytuacji, że ta opona po prostu nam się rozwali, uszkodzi. Dlatego dobrze by było przesunąć jeszcze tego żurawia od tego kontenera o jakiś meterek i wtedy zwiększa nam się to bezpieczeństwo, nam się zwiększa przed jakimś tam uszkodzeniem. Dobre ustawienie samochodu pod żuraw to jedna strona medalu, a drugą stroną medalu są umiejętności operatora. 1,5 metra do 2 metrów to jest optymalne. Druga sprawa bliskości to jest raz. Dwa, że wysięgnik maksymalnie na siebie bierzesz. Zaraz wam pokażę, jakie wibracje i też niekomfort powoduje. Wam teraz, jak wygląda niekomfortowa sytuacja, kiedy samochód bardzo blisko podjedzie, a my musimy wysięgnik maksymalnie na siebie brać.
Zobaczcie, co się dzieje. Cała kabina się buja razem z nadwoziem, niekomfortowe. I przy opuszczaniu to samo, że ta praca zamiast iść sprawnie, wydłuża nam się i szyna wtedy będzie na tym elektromagnesie nam wariowała. <clears throat> Znowu za daleko. Przeciążenia i podzespoły dostają po tak zwanym tyłku. Także optymalnie stawiamy sobie 1,5 do 2 meterków, bez żadnych przeciążeń, niepotrzebnych wibracji, drgań, co powoduje przedłużenie rozładunku i brak tego komfortu. No i odległość między samochodem a żurawiem, bezpieczna odległość. Gdy spadnie towar, jest szansa, że nie uszkodzimy samochodu czy też żurawia. To tyle. Pozdrawiam. Zdrówka.